Witam Was bardzo serdecznie w politycznym przeglądzie tweetów. W zeszłym tygodniu na polskim Twitterze mówiło się między innymi o wstrzymaniu planowanych zabiegów przez N F Z, kontrowersyjnej prośbie Adama Niedzielskiego oraz biedronkowych testach na COVID. Ważne, w związku z rozwojem epidemii koronawirusa na polecenie ministra zdrowia Adama Niedzielskiego N F Z zaleca ograniczenie do niezbędnego minimum lub czasowe zawieszenie udzielania świadczeń wykonywanych planowo. Warto zwrócić uwagę, jakie zabiegi N F Z ograniczył. Całą diagnostykę, pomostowanie naczyń wieńcowych, bypassy, zabiegi naczyniowe na aorcie brzusznej i piersiowej oraz zabiegi wewnątrzczaszkowe, tętniaki. To wycinek. Eksterminacja ludności polskiej trwa w najlepsze. Szok! Wstrzymano wykonywanie tak poważnych i przedłużających życie zabiegów, jak na przykład bypassy w naczyniach czy operacje tętniaków aorty. Przecież ci ludzie mogą umrzeć w każdej chwili. To pokazuje, jak super kadrowo jest w ochronie zdrowia. Otwarto szpitale tymczasowe płacące około trzy razy tyle co zwykle i nie mogą ruszyć pełną parą, bo nie mogą skompletować personelu. Więc zamykamy planówki, by mieć kim i gdzie leczyć chorych na COVID. Same wolne łóżka niestety nie leczą, czyli jest dużo gorzej niż w listopadzie. Ten rząd miał rok, żeby się do tego przygotować i nie zrobił praktycznie nic. Tak wygląda przygotowanie do trzeciej fali. Czy może to po prostu znowu reagowanie na bieżąco? Przypomnę, o możliwej trzeciej fali premier wspomniał już w październiku. Wstrzymania planowych zabiegów to tragedia dla tysięcy pacjentów. Zawieszenie przyjęć w październiku zakończyło się rekordową liczbą zgonów w ostatnich trzech miesiącach roku. Włączmy prywatną ochronę zdrowia w leczenie chorób innych niż COVID. Nie wstrzymujmy przyjęć. Po pierwsze, to przestępstwo narażenia na bezpośrednie zagrożenie życia lub zdrowia. Po drugie, oddajcie składki, złodzieje. Powiedzcie mi, po co płacę składki na N F Z, skoro terminy do lekarzy, a tym bardziej na zabiegi, są tak odległe, że aby zachować zdrowie muszę płacić za prywatne wizyty. Czy to nie oznacza czasami, że nie dotrzymano warunków umowy ubezpieczenia? Jeśli tak, to należy wystąpić z odszkodowaniem za utracone zdrowie oraz o zwrot składek zdrowotnych. Mam pytanie. Skoro służba zdrowia leży, to po co nam Ministerstwo Zdrowia? Skoro otwarcie przyznają, że nie ogarniają tematu, to może rozwiązać i niech sobie to wszystko własnym tokiem idzie. Gorzej nie będzie, a przynajmniej trochę kasy się zaoszczędzi. Ważne, w związku z rozwojem epidemii koronawirusa zawieszam swoją składkę na N F Z. W listopadzie dwa tysiące dwudziestego zmarło dwa razy więcej ludzi niż w listopadzie dwa tysiące dziewiętnastego.
Czas powtórzyć ten wyczyn. Jesteśmy liderem Europy, jeśli chodzi o ilość zgonów pozacovidowych. Wczorajsza decyzja o odwołaniu planowych zabiegów bardzo nas umocni na tej pozycji. Tylko czy naprawdę o takie przodownictwo nam chodzi? Mam wrażenie, że wszelkie świadczenia refundowane przez N F Z są zawieszone od bardzo dawna. Morawiecki to jest spryciarz. Przepchnęli trzynastą i czternastą emeryturę, ale kasy brakuje, więc wstrzymali świadczenie usług N F Z, aby zredukować liczbę emerytów. Rządzący chyba uznali, że ponad osiemdziesiąt tysięcy nadmiarowych zgonów, najwięcej zgonów od czasów drugiej wojny światowej, to nadal za mało i idą na rekord. N F Z nie ogranicza, a zakazuje planowanych zabiegów. Cały czas są kontrole wojewody i N F Z, czy przypadkiem nie przyjęliśmy kogoś planowego. Jesteśmy za to ścigani, powiedział w Radiu Z pulmonolog profesor Piotr Kuna. Czyli ci wszyscy ludzie, którzy czekają na planowane zabiegi, czasami latami, mają wytrzymać do końca pandemii, czy po prostu umrzeć i znaleźć się w podawanych statystykach śmiertelności na COVID z chorobą współistniejącą. Jeśli chodzi o pacjentów, którzy mają poczekać z leczeniem do końca pandemii, to tak, dokładnie to mają zrobić. Potwierdził to nawet jeden z posłów PiS. Większość pacjentów poczeka. Poseł PiS Bolesław Piecha o zaleceniu, by wstrzymać część zabiegów i operacji. Większość poczeka, reszta zdechnie. Czego nie rozumiecie? A tych, co nie doczekają, to się korektorem zamaże. Na przyszłość trzeba ołówkiem zapisywać na operację, żeby nie naciągać państwa na wydatki. A tak to się zatrze gumką, tak przy okazji. No to może niech N F Z poczeka na pieniążki. N F Z na polecenie rządu wstrzymuje niektóre zabiegi i operacje, przez co ci pacjenci mogą po prostu umrzeć. I rząd robi to po to, żeby ratować innych pacjentów, którzy są zakażeni koronawirusem. Czy ktoś mi może wyjaśnić, na czym polega różnica między pacjentem, który nie choruje na obecnie bardzo modną chorobę, a pacjentem, który no akurat tak się zdarzyło, że taką chorobę posiada? W czym lepsi są chorzy na koronawirusa, że mamy ich leczyć w pierwszej kolejności, poświęcając przy tym innych pacjentów? Minister zdrowia Adam Niedzielski o łamaniu zasad związanych z koronawirusem. Jeżeli widzicie Państwo takie sytuacje, gdzie te normy są z całą pewnością przekraczane, to proszę dzwonić do lokalnego sanepidu. Chłop robi niezłą karierę, bo od dwudziestu pięciu lat nieprzerwanie jest urzędasem wysokiego szczebla. Ale sądzę, że urodził się trochę za późno i pełnię swoich możliwości mógłby rozwinąć w bardziej totalitarnych systemach, jak na przykład wczesny P R L czy Z S R R. Donosicielstwo nadal w cenie. Komuna wraca w wielkim stylu. Takim osobnikom zapewne będą zakładane teczki.
Najdzielniejsi T W będą nagradzani przez państwo. Najskuteczniejszym donosicielom przyznana zostanie nagroda imienia Pawki Morozowa. Dla tych, którzy nie kojarzą, o kogo chodzi. Za Stalina był Pawlik Morozow, chłopiec stawiany za wzór donosicielstwa, ponieważ doniósł na swojego ojca w ramach walki z tak zwanym kułactwem i ku chwale kolektywizacji. Jedyne, na co się zdobywam w ramach komentarza na odezwę tego człowieka. Uprzejmie donoszę, że Kaczyński zdjął maskę w Sejmie. Tak to działa? Jadwiga Emilewicz bez licencji na nartach. Uprzejmie donoszę. Telekamery dwa tysiące dwudziesty pierwszy. D D M i maseczki. A wy, niewolnicy, noście potrójne kagańce. Gmina z największą liczbą donosów otrzyma wóz strażacki. Powiem wam, że nic by mnie nie przekonało do donoszenia na sąsiadów czy przedsiębiorców, którzy otwierają się mimo rządowych restrykcji. Chyba wszyscy zdajemy sobie sprawę z tego, że przedsiębiorcy mają obecnie dwie opcje. Albo otworzą się mimo rządowych rozporządzeń, albo po prostu zbankrutują. Skoro jesteśmy już przy temacie przedsiębiorców, to w Rzeczpospolitej pojawił się artykuł na temat tego, dlaczego restauracje bankrutują. Tylko u nas restauracje padają, bo Polacy rzadko zamawiają jedzenie do domu. Galerie handlowe padają, bo ludzie porzucili konsumpcjonizm. Szkoły stoją puste, bo rodzice wybierają naukę zdalną dla swoich dzieci. Wydawnictwa padają, bo ludzie nie chcą czytać kretynizmów. Tak, klient końcowy winny temu, że restauracje nie mogą działać normalnie, w przeciwieństwie do kościołów czy szkół. Przecież politycy powtarzają, że po co restauracje, jak można samemu zrobić jedzenie. Ludzie rzadko zamawiają na wynos, ponieważ na wynos to prędzej pizza lub burger. Ludzie siedzą w domach, więc sami eksperymentują w kuchni. Dużo ciekawych programów kulinarnych. Sytuacja finansowa części Polaków się pogorszyła, więc taniej wychodzą domowe posiłki. No patrz pan, jak się zamknie restaurację na wiele miesięcy, to padną, a jak ludzie siedzą w domach, to zamiast zamawiać catering, gotują. Żaden by nie pomyślał. Żaden. Może byście jednak skupili się na tym, że to może po prostu zamknięcie restauracji jest problemem, a nie kwestia zamawiania na wynos. Na moje oko to restauracje padają, bo są od wielu miesięcy zamknięte. Faktem jest, że do restauracji chodzi się po to, żeby zjeść na miejscu, a nie po to, żeby zamawiać na wynos. Rzeczywiście jest tak, że restauracje padają z tego powodu, że rząd mocno ograniczył ich działanie. Dziwi mnie jednak to, że nikt nie wspomniał o jeszcze jednej bardzo ważnej kwestii. Restauracje zarabiają również na weselach, chrzcinach, urodzinach, no i ogólnie na tego typu imprezach, gdzie trzeba przygotować jedzenie. Organizacja takich imprez jest w sumie obecnie zabroniona, więc dochody restauracji spadły jeszcze bardziej. Zwalanie winy za obecny stan rzeczy na klientów Wydaje się być, lekko mówiąc, nieporozumieniem. Biedronka wprowadza do sprzedaży testy na COVID dziewiętnaście. Biedronka wprowadza do oferty testy na COVID dziewiętnaście. Jeden klient będzie mógł kupić maksymalnie trzy. To nie jest test na COVID dziewiętnaście, a test wskazujący, czy już miałeś COVID dziewiętnaście. Taki test powinien mieć każdy przed szczepieniem, a nie państwo szczepi wszystkich jak bydło. Chciałbym zobaczyć minę osoby, która nie wiedziała, że miała COVID, a żyje w strachu i chce lockdowny. Testy na przeciwciała, a nie na COVID dziewiętnaście, to po pierwsze. A po drugie, czterdzieści dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy można w Biedronce wydać dużo lepiej. Bardzo dobra informacja. Nie trzeba biegać po laboratoriach, tylko zrobić test w domu. O to chodziło. Być może okaże się, jaka może być rzeczywista liczba ozdrowieńców. Pod Biedronkami będą sceny jak z bitwy pod Grunwaldem. Biedronka wprowadza testy, to tylko czekać na szczepionki z Lidla. Ciekawe, czym Dino zaskoczy. A już od kwietnia zbierz piętnaście naklejek i wymień je na jedną z maskotek gangu Covidian. Za zakup pięciu testów można otrzymać Krzysia Koronkę lub Cecylkę Covidkę. Jak widać, każdy kto chce może zarobić na COVID dziewiętnaście. Przy okazji, wiecie może jaki sposób na walkę z rozprzestrzenianiem się wirusa przedstawił ostatnio jeden z posłów P S L? Ja nawet nie wiem, jak to skomentować.
Tylko że należy to robić w sposób logiczny, transparentny, o czym mówiła pani poseł Pomaska również, i, i rozsądny. Otóż mamy, od dzisiaj mamy lockdown w, na Mazowszu. Tylko proszę spojrzeć, jak wygląda sytuacja epidemiologiczna na północy Mazowsza i na południu Mazowsza. To są zupełnie inne sytuacje w zależności od powiatu.
Czyli trzeba schodzić do powiatów, tak?
Należy, należy zej, należy zej, dokładnie, należy zejść do powiatów, izolować najpierw powiaty tak zwane zielone, gdzie nie ma zakażeń, i ograniczać mobilność, tak żeby nikt z tego powiatu nie wyjeżdżał i nikt do tego powiatu nie przyjeżdżał.
A nie zamykać regionu.
Na koniec przedstawiam trzy najciekawsze tweety pana Janusza Piechocińskiego. Ceny byków zbliżają się do granicy opłacalności produkcji. Rośnie sprzedaż sera feta w U S A. Wszystko dzięki aplikacji TikTok. Izrael. Wyhodowano ogromną truskawkę o wadze prawie dwustu dziewięćdziesięciu gram. I to wszystko, co na dzisiaj dla Was przygotowałem. Jeśli w tym tygodniu natkniecie się na jakieś dziwne, śmieszne lub bulwersujące tweety, to jeśli chcecie, możecie udostępnić mi linki do tych tweetów na Twitterze, Facebooku lub w komentarzach pod tym nagraniem. Dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do zobaczenia wkrótce.